Nazywam się Justyna Glinka, jestem psychoterapeutą dzieci i młodzieży tutaj w Mrągowie. No, mamy czas wakacji. Czas wakacji to czas odpoczynku, ale dla niektórych dzieci może to być czas samotności, dzieci i młodzieży, czas samotności, em, zagubienia, taki czas, kiedy potrzebują em, kogoś bliskiego i wtedy, słuchajcie, warto szukać pomocy. E, nie zostawajcie sami. Szukajcie pomocy u bliskich dorosłych, u przyjaciół. Możecie po pierwsze zadzwonić pod ogólnopolski telefon zaufania. Numer tego telefonu zaufania to sto szesnaście sto jedenaście. Bardzo łatwy, działa całodobowo, siedem dni w tygodniu. Obsługują go bardzo przyjemne osoby. Jak macie jakiś trudny moment, dzwońcie tam. No i oczywiście jeszcze nasz mrągowski numer telefonu zaufania, który prowadzi Stowarzyszenie Synapsa osiemdziesiąt dziewięć siedemset czterdzieści jeden dwadzieścia dwadzieścia. Nie zostawajcie sami, szukajcie pomocy wśród bliskich, wśród znajomych, wśród zaufanych dorosłych, ale też korzystajcie z, takiej, z takiego lokalnego wsparcia. Wszystkiego dobrego na wakacje.